Mam nadzieję, że nie zniechęciłem Was <laughs> do lektury książek w te listopadowe wieczory. Akurat w polskim kontekście często listopad nie najlepiej się kojarzy, ale książki, ich lektura może czasem pomóc w przezwyciężeniu jakichś ponurych nastrojów. No więc mieliśmy już wąską ścieżkę, naszą drogę, którą sobie wzajemnie opowiedzieliśmy do kościoła, w kościele i od kościoła z Arturem Nowakiem. Mieliśmy Gomorę, w której próbowaliśmy nakreślić grzechy po prostu Kościoła, który tak chętnie mówi o grzechach innych, natomiast o swoich rzadziej. Chcieliśmy dostarczyć takiego materiału do refleksji, zwłaszcza katolickiemu klerowi, zwłaszcza biskupom, którzy są tak bardzo zadowoleni z siebie. Przypomnieliśmy im, że władza, pieniądze i strach, którym często rządzą, to nie są metody, które Ewangelia przyniosła. No i trzecia odsłona, również tytuł znamienny, Gehenna. Gehenna to jest Gehenon, takie miejsce zatracenia, piekła można powiedzieć. No i tu znowu odwołujemy się do Kościoła jako instytucji, która wręcz się specjalizuje w tym, żeby innych straszyć, ukazywać te perspektywy wiecznego potępienia. Może dzisiaj mniej, ale w historii takich przykładów właśnie piekielnych obrazów było dużo. My trochę tę logikę tak chętnie uprawianą przez kler katolicki odwracamy i mówimy o okupacji Polski <laughs> przez Kościół. Brzmi to może zbyt mocno, zbyt radykalnie, ale wydało nam się, że te wcześniejsze nasze wspólne zmagania się z historią, a właściwie z teraźniejszością Kościoła w sposób nieubłagany prowadzą właśnie do tego, żeby podjąć pewną diagnozę, którą zawdzięczamy no, wspaniałemu lekarzowi, społecznikowi, człowiekowi kultury, Tadeuszowi Boyowi Żeleńskiemu, który właśnie w latach dwudziestych, trzydziestych mówił, pisał o naszych okupantach. Tadeusz Boy-Żeleński głównie skupił się na trosce o zdrowie, o higienę, o prawo do decydowania o swoim ciele, o swojej rozrodczości, co Kościół bardzo gwałtownie zwalczał. Dla nas ta problematyka jest istotna, ale się na niej nie skupiamy. Podobnie jak w poprzednich książkach, tak i tutaj staramy się pokazać na główne źródła zniewolenia społeczeństwa polskiego. I to zniewolenie już nie jest przez zaborców, nie jest przez totalitarne, obce systemy, czy ze wschodu, czy z zachodu, tylko ta okupacja, to zniewolenie dzieje się na co dzień w demokratycznej Polsce. Jednym z bohaterów, takim nie do końca może nazwanym, jest przez wielu uważanego, uważany za największy autorytet moralny, religijny i duchowy, czyli Jan Paweł drugi. My nawet myśleliśmy o tym, żeby taką książkę o Janie Pawle drugim napisać, ale w końcu żeśmy z tego zamiaru zrezygnowali, bo wydało nam się, że znacznie ciekawiej będzie wyglądała sprawa, jeśli pokażemy, jak ten długi pontyfikat przełożył się na codzienność Polaków. Jak to się stało, że tak chętnie zrezygnowaliśmy z możliwości debatowania o sprawach dla nas najważniejszych. Dlaczego zgodziliśmy się, i to mówię głównie o politykach, bo to im zawdzięczamy to, że szkoły publiczne zostały zdominowane przez indoktrynację katolicką, bo to przecież nie jest tak, że wystarczy nazwać lekcjami religii coś, co jest tak naprawdę bardzo prymitywną katechizacją, często nie połączoną z innymi przedmiotami. Przywołujemy badania profesora Józefa Baniaka, który przez dziesięciolecia badał właśnie zachowania młodzieży polskiej i wyszło mu, że właśnie tak wprowadzona katecheza do szkół stała się powodem odrzucenia, odejścia od Kościoła. Podobnie wydaje nam się, można zobaczyć konsekwencje, jakie by, jakimi były, było wprowadzenie konkordatu w dziewięćdziesiątym trzecim, a potem ratyfikowanym w dziewięćdziesiątym ósmym roku przez prezydenta Kwaśniewskiego, że oto na własne życzenie mamy jakby państwo w państwie. Kościół, powołując się na konkordat, domaga się specjalnego traktowania. I o tym właściwie jest ta książka, Gehenna. Mówimy o tym, że na własne życzenie Polacy zrezygnowali z możliwości kształtowania swojego losu, a oddelegowali tę sprawczość właśnie Kościołowi katolickiemu. I my się na to nie zgadzamy, uważamy, że to jest niewłaściwe. Wskazujemy również na wzory poza Polską, gdzie choćby bardzo bliska nam mentalnościowo Irlandia potrafiła odrzucić ten dyktat i okupację Kościoła katolickiego i po swojemu właśnie dzięki wspaniałym, zwłaszcza polityczkom, to robi. Gehenna jest takim wezwaniem, żeby się przebudzić i żeby uwierzyć, że naprawdę od nas zależy, czy sobie nasze łoże pościelimy tak, jak chcemy, a nie jak to robią inni.